Dzisiaj pogadamy sobie o filmie na pewno specyficznym, Under the Skin, czy też Pod skórą z roku 2013, który jest bardziej thrillerem sci-fi aniżeli horrorem. No i jest on na podstawie książki, ale bardzo mocno się od niej różni. Tak naprawdę twórca chciał tutaj tylko zasięgnąć konceptu, a potem przez wiele lat po prostu kreował tę ostateczną formę filmową. No więc są to zupełnie różnego kalibru dzieła, a reżyserem jest tutaj Jonahtan Glazer, w głównej roli zaś Scarlett Johansson, czyli aktorka, którą ja akurat bardzo, bardzo osobiście lubię. I byłem zaciekawiony właśnie, co ten film pokaże, bo nigdy wcześniej nie miałem okazji go oglądać. I zaraz wam powiem, jak to się tutaj ta moja opinia właśnie układała, szczególnie z biegiem tutaj czasu metrażowego. No i jest to też materiał z dedykacją dla Panka, który właśnie tę konkretną produkcję mi polecił, także dziękuję za kolejny miesiąc wsparcia, za polecajkę i uprzedzam, że będą tutaj spoilery, bo produkcja jest z 2013. Natomiast akurat jest to tego typu film, że te spoilery nie grają aż takiej dużej roli, bo głównie to się wszystko rozbija o kwestię interpretacyjną i tak, więc nawet najpierw w tym wypadku można by posłuchać, a potem dopiero zdecydować, czy chce się obejrzeć. Ale uprzedzam, to jest film, który <laughs> bardzo mocno dzieli. Albo znienawidzisz, albo pokochasz. No trochę taka rosyjska ruletka, mam wrażenie. W każdym razie lecimy. Naszą główną bohaterką, i tutaj pozwólcie, że spolszczę sobie po prostu wymowę imienia, jest Laura, bo w oryginale pewnie byłoby to Lora. No i generalnie wabi ona mężczyzn do swojego mieszkania, a potem dzieje się z nimi, no właśnie, nie do końca wiadomo co. Gdybyście przeczytali książkę, to znaczy ja nie czytałem, ale po prostu poczytałem o niej w internetach, więc mniej więcej znam jej format i koncept, który okej, jest podobny do filmu, ale tam się dzieje trochę innych rzeczy, jest dużo bardziej dosłownie i mamy po prostu dużo więcej fabuły, a w filmie raczej skupiamy się na opowieści audiowizualnej i takiej formie próby przynajmniej zahipnotyzowania widza, tylko że z całą pewnością nie na każdego to zadziała. No więc generalnie z tymi kolesiami dzieje się jakiś proces, można przyjąć, że oni giną, że są, nie wiem, mieleni przez jakiś mechanizm. Absolutnie nie jest to akurat w samym filmie dosłownie powiedziane. Z tego, co czytałem, to w książce faktycznie jest jakaś machina, są nawet jakieś bitki, jest dosłownie pokazane, co się z tymi kolesiami dzieje, a tutaj to jest w takiej specyficznej właśnie sci-fiowej formie pokazane, bo nawet jak wchodzimy do tego jej rzekomego mieszkania, to nie jest tak, że o, jest jakiś pokój, kuchnia i tam coś ona robi kolesiom, tylko tak naprawdę Wszystko jest praktycznie pokazane w czerni, my tylko w ekspozycji widzimy bohaterów, którzy są jakoś oświetleni i tam w ogóle jest woda, oni wchodzą pod tę wodę i się to ciało można przyjąć, że rozpada, trochę jak taki <laughs> ręcznik by ci albo prześcieradło z prania odleciało i dzieje się coś takiego nie do końca jasnego, niewytłumaczalnego. Natomiast co jest bardzo istotne, no to ta nasza główna bohaterka jest tak naprawdę istotą pozaziemską, co szczególnie wyeksponowane zostanie już w finale tego filmu, w ostatniej scenie.
When was the last time you touched someone?
Troszeczkę w pewnym momencie ta misja, ja to ujmę, zaczyna iść w niespodziewaną pewnie przez czy jej gatunek, o którym nie jest tutaj mówione, ale ja tak sobie zakładam, czy nią samą stronę, ponieważ trochę zaczyna wykształcać w sobie własne ja, czy też nabierać świadomości. A szczególnie to widać w momencie, gdy spotyka gościa z całkowicie zdeformowaną twarzą, czyli pewnie byśmy go opisali trochę jako dziwaka, na pewno jako introwertyka, gościa, który nie ma znajomych, który się, można powiedzieć, wręcz ukrywa, chodzi w czapce, w kapturze, a ją właśnie najbardziej ekscytuje on, dlatego że no, wygląda inaczej niż typowy koleś, którego ona próbuje zwabić. I tutaj ona go zaczyna inaczej wręcz traktować, bo jako jedynego, trochę z takim wręcz ludzkim podejściem, a nie, że tylko do mieszkanka weźmiemy i coś tam z nim zrobimy, tylko no właśnie ona jest bardzo zaciekawiona, ale nie dlatego, że jest właśnie jakąś dziwaczną kobietą, tylko tą istotą pozaziemską i być może z racji, że jest tutaj akurat wiadomo w skórze tej Scarlett Johansson i wydaje się być piękną kobietą, to tak naprawdę gdy pokaże już swoją prawdziwą formę, no to nie do końca tak wygląda, rzecz jasna, więc może właśnie chociażby z tych względów, czy też ze względów dziwnoty, inności, no właśnie to ten koleś przykuł najbardziej jej uwagę. Tylko tak, ten film będzie się odbierało, mam wrażenie, bardzo zero-jedynkowo właśnie albo z jednej, albo z drugiej perspektywy, o czym wspomniałem już wcześniej, czyli albo cię to faktycznie zahipnotyzuje i ta audiowizualna historia będzie cię tym obrazkiem wręcz kusiła i będziesz od A do Z po prostu no totalnie wciągnięty w ten obrazek, albo niestety odbierzesz ten film tak jak ja, a trwa on godzinę 50 prawie. No właśnie, będzie to tak jak ja to odczułem, czyli chodzi, a właściwie głównie to jeździ swoim autem kobieta, wabi mężczyzna, ale generalnie to po prostu się nic, ale to nic nie dzieje. Jest to jedna wielka nuda. I ja wiem, że może być to troszeczkę płaski odczyt tego dzieła, bo nie jest to żaden no-name'owy reżyser, nie jest to jakiś nieznany reżyser. I też ja rozumiem ten koncept, rozumiem tę konwencję, co chciał osiągnąć, ale nie ma bata, żeby zadziałało to na każdego po prostu i uważam, że nie ma nic w tym złego, że akurat ja będę po tej stronie, że mnie to po prostu masakrycznie wynudziło, mimo iż rozumiem koncept, mimo iż doceniam szczególnie finał, bo to jest jedyna ze scen, która tak realnie mi się spodobała, to niestety ja Nie miałem takiego punktu w tym filmie, który pozwolił mi, by się w niego po prostu wczuć. Jak dobra by nie była Scarlett Johansson i jak dużo metafor, interpretacji, analiz można z tego filmu wyciągać, to no niestety jako doświadczenie filmowe właśnie, już stricte takie głównie obrazem przedstawiane, no ja nie byłem zaangażowany ani trochę, bardzo, bardzo mocno mnie przemęczyła ta opowieść. I to jest też tego typu film, który właśnie, no, znając już tego typu koncepty wcześniej, to mogę powiedzieć, że właśnie takie filmy są po prostu nie dla każdego i one są właśnie tak zrobione, że to jest trochę ta rosyjska ruletka, no nie? Albo płyniesz w tej historii, albo się totalnie odbijasz. I akurat w przypadku tego konkretnego filmu ja totalnie się właśnie odbiłem i nie byłem w stanie się na tym dobrze bawić, niestety, ale będą tacy, co bawić się będą wyśmienicie. Gdybyśmy zrobili sobie na przykład taką listę, nie wiem, top 20 filmów realizowanych właśnie w takiej konwencji, czyli głównie opowiadania audiowizualnego z namiastką dosłownie fabuły, no to nawet jeżeli większość tych filmów zbierałaby dobre noty, to tak czy siak tak naprawdę przed obejrzeniem, przetestowaniem tego na własnej skórze nie jesteś w stanie powiedzieć, czy ci się to spodoba, czy nie. Jeden cię wciągnie, drugi nie. Potem któryś znowu cię wciągnie, a któryś totalnie zmuli. No i tak to działa w przypadku po prostu tego typu filmów. Jest to na pewno ciekawy eksperyment, ale po prostu będzie on tworzył podziały, więc ja rozumiem totalnie osoby, którym się naprawdę wkręciło, tak samo jak rozumiem osoby, które powiedzą: ej, ale nuda. No niestety, tak to tutaj działa. Natomiast ja odniosę się do tej ostatniej właśnie już sceny czy sekwencji, bo ona mnie najbardziej zaintrygowała, ponieważ jest taki punkt przełomowy, gdy ta nasza główna bohaterka, czy ta nasza istota, no właśnie zrzuca te ciało, zrzuca tę skórę właściwie właśnie Scarlett Johansson i widzimy, jak ona wygląda w rzeczywistości. Ta istota jest praktycznie cała czarna, taka jakby w smole się umurosała, co jest z tym słowem nie tak? Ja chyba zapomniałem, jednak mam laga. Nie no, <laughs> jakby po prostu, wiecie, w smole się wytarzała i widzimy to jej prawdziwe, czy te jej prawdziwe oblicze. I to była naprawdę dobra scena, bo ona tak gatunkowo też fajnie właśnie sci-fi'owo zadziałała, no nie, że zrzuca jakby tę swoją tożsamość, która się nie zaadaptowała jednak do końca w tym naszym ludzkim świecie. A przy okazji to się dzieje w lesie i tam była konfrontacja z pewnym kolesiem, który jak zobaczył, że ona się przepoczwarza wręcz w jakąś istotę, no to zareagował strachem do tego stopnia, że wziął <laughs> benzynę i ją podpalił. Także prawdopodobnie ta istota ani nadal nie będzie w naszym świecie funkcjonowała, ani też jakkolwiek, jeżeli jest to możliwe, nie wróci do siebie, tylko po prostu tam spłonęła. Można przyjąć, że zginęła. I tak, można w tym filmie właśnie grzebać a propos symboliki czy interpretacji, natomiast można go pewnie też jakoś tak super dosłownie po prostu zinterpretować, że jest dziwna babeczka, która jest kosmitką i ona wabi tych mężczyzn, nie do końca wiadomo, co się z nimi dzieje, a potem, no właśnie, na końcu ktoś ją podpala, ale wydaje mi się, że jak zaczniemy tak dosłownie to odczytywać, to tutaj już w ogóle ciężko będzie cokolwiek z tego filmu wyciągnąć. Więc tak, fajny jest to materiał do grzebania i do nawet pisania jakichś analiz, ale do oglądania, moim subiektywnym zdaniem, <laughs> bardzo, bardzo ciężki. Natomiast jeżeli ktokolwiek z was miał okazję oglądać Under the Skin, to podzielcie się spostrzeżeniami, czy właśnie jesteście po tej stronie, że wow, hibernuje, wciąga, czy jesteście po tej mojej stronie, że no ciężko było, bo zdania będą podzielone. Jeden rabin powie tak, drugi powie inaczej. No i koniecznie też jestem tutaj ciekaw właśnie opinii Panka, bo skoro mi polecił, to zakładam, że chyba ci się to podobało, więc tutaj możemy się różnić, wydaje mi się, mocno tymi swoimi opiniami, no chyba że to jako ciekawostkę mi poleciłeś, a też ciężko było oglądać. Dawaj znać koniecznie, co ty sądzisz. Natomiast jak jeszcze nie mieliście okazji oglądać, to napiszcie, czy jest to format, który chcecie nadrobić, chcecie zaryzykować właśnie, bo przecież nie wiadomo, jak to wejdzie, czy jednak nie do końca i ten materiał wam wystarczył. Ale tak jak mówiłem na początku, można, mimo że spoilerowałem, obejrzeć i tak ten film jeszcze właśnie po tym, co zdradziłem, bo tak naprawdę no to tylko o finale powiedziałem, a to, co wcześniej się dzieje, to nawet można z opisu czy ze zwiastunu wyczytać, więc to nie były jakieś tęgie spoilery poza tą jedną sceną tak naprawdę. No jestem bardzo ciekaw właśnie, czy się zgodzicie ze mną, czy nie. A jeżeli nie czujecie, żeby to był film, szczególnie, że się tak wlecze, jest bardzo monotonny, film godny ryzyka i poświęcenia godziny 50 prawie z życia, no to być może właśnie na tym materiale warto by poprzestać. Ja mam tutaj gigantyczny problem z jakąkolwiek oceną gwiazdkową, bo no gdybym miał tak standardowo powiedzieć, to dla mnie jest to jakieś 4 na 10, biorąc pod uwagę, że zakończenie bardzo mi się spodobało, że mamy świetny soundtrack, że mamy dobrą Scarlett Johansson, która też jest w dosyć odważnej roli, bo tam jest sporo cielesności chociażby w tym filmie. I właśnie widzę to, co jest pomiędzy wierszami, ale jako rozrywka, czy jako po prostu dobry, angażujący seans, to tutaj jest jedna z najniższych ocen wtedy. Natomiast no trochę też tutaj doceniam, stąd też dawałbym 4 na 10, ale to jest w ogóle film, który ja normalnie chciałbym chyba bez gwiazdek pozostawić, ale gdybym już musiał, no to byłaby ode mnie taka czwóreczka. Ale to nie jest tak, że całkowicie odradzam, że jest to jakiś gniot. To jest po prostu film, który nie na każdego zadziała, tak? To jest Tutaj kluczowe, żeby to zrozumieć, bo gdyby to było zupełnie źle, źle zrealizowane, jakieś, wiecie, tandetne, kiczowate, no to byłaby inna czwórka na 10 niż jest tutaj. Troszeczkę musimy mieć na uwadze, że to jest właśnie inny kaliber i gwiazdka gwiazdce nierówna. Także ode mnie właściwie to tyle, bo ja tutaj nie czuję się zobligowany, żeby jakoś tęgo też ten film analizować. Natomiast jeżeli są tutaj osoby, które czytały książkę, to możecie też dać znać właśnie, jak ona wypada, bo z racji, że jest bardzo fabularna, to pewnie jest znacznie bardziej też wciągająca niż ten film, przynajmniej dla osób, które od filmu się odbiły. Ale na pewno nie da się zaprzeczyć, że są to dwa zupełnie różne dzieła i wydaje mi się, że to jest akurat spoko, żeby właśnie w ten sposób ekranizować książki, czyli nie robić tego jeden do jednego tak bardzo leniwie, żeby dawać widzowi właściwie to samo, tylko w innym medium, w innej formie, tylko że właśnie wzięcie szkieletu, konceptu i przerobienie tego na totalnie własną wizję, no to jest właśnie sensowna adaptacja moim zdaniem, czy ekranizacja, ale pytanie potem, czy ona cię pochłonie, czy jednak nie do końca. Tutaj już każdy sam musi sobie na to pytanie odpowiedzieć, ale szanuję ten eksperyment, natomiast totalnie nie przypadł mi do gustu. No to tyle ode mnie właściwie. Kto z was dotrwał do końca, zostawiajcie dzisiaj hashtag under the skin, tak, kosmitka może być, istota. I chyba tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję pankowi za polecajkę i widzimy się w kolejnych materiałach. Mimo iż bardzo kocham sci-fi i thrillery, to no niestety do tego filmu wracał raczej nie będę, ale tak bywa, cóż, trzymajcie się, dzięki i widzimy się za czas jakiś. Strzała.